Dziś w Rosji obchodzony jest Dzień Zwycięstwa, a Łukaszenko nie mógł uczestniczyć w kolacji z Putinem ze względu na stan zdrowia. Opuścił już Moskwę. W drodze na lotnisko towarzyszyła mu karetka pogotowia, dodatkowo zauważono bandaż na dłoni przywódcy Białorusi. Ciekawe, ciekawe. czternastu piłkarzy Panathinaikosu miało COVID. Klub poprosił o przełożenie meczu. Zaakceptowano prośbę, mecz przełożono na następny dzień. Odtajnione notatki z rozmów Kohla i Busha w przededniu zjednoczenia Niemiec. Kohl mówi Amerykanom, że otoczenie Mazowieckiego chce reparacji, a że Niemcy wypłaciły po wojnie Polsce i Izraelowi sto pięćdziesiąt miliardów marek. To jak to w końcu było? Czy Polska dostała jakieś reparacje od Niemiec, czy nie? Prigożyn w ostatnich dniach ostro odniósł się do Gierasimowa i Szojgu i zarzucił mu, że nie dostarczają jego oddziałom amunicji i broni. W związku z czym do dziesiątego maja miał się wycofać z Bachmut, a jego pozycje miały zająć regularne jednostki wojska rosyjskiego. Jak widać, Prigożyn zostaje i teraz nie wiadomo, czy dzięki temu zagraniu dostał to, co chciał, czy to było wszystko zrobione pod publikę. W Rosji, a dokładniej w Moskwie, nastąpił kolejny atak niedopałka. Zapaliły się materiały budowlane i śmieci w budowanym kompleksie mieszkaniowym. W Peru złodzieje ukradli ponad dwieście sztuk markowych butów. Sęk w tym, że tylko na prawą stopę. W związku z napiętym terminarzem Putin weźmie udział w obchodach dziewiątego maja poprzez połączenia wideo. Stany Zjednoczone rodzice siłą tatuowali swoje małe dzieci. Mowa o dzieciach w wieku pięć i dziewięć lat. Gdy rodziną zaczęły interesować się władze, rodzice próbowali pozbyć się tatuaży z ciał swoich dzieci poprzez nacinanie skóry i wybawianie tuszu sokiem z cytryny. Podczas tatuowania matka i ojczym mieli krępować dzieci liną oraz taśmą. Para została aresztowana.